Natalia Wodyńska-Stosik i jej mąż Paweł Stosik znają się jeszcze z czasów liceum. Oboje chodzą do gdańskiej Topolówki, szybko zostają parą, po maturze wspólnie podróżują po świecie, cieszą się sobą przez całe studia. Po dyplomach wyjeżdżają do Irlandii. Mieszkają kątem u znajomych pielęgniarek z gdańskiego szpitala, które przylatują do Dublina do pracy. Gdy Natalia idzie na rozmowę kwalifikacyjną, jedna z nich pożycza jej swoją najlepszą torebkę. Taksówkarz, który wiezie Natalię na to spotkanie, opowiada o swoim domu letnim na wybrzeżu Hiszpanii. Ona słucha z uwagą, wierzy, że i jej się tu poszczęści. W Polsce skończyła prawo, teraz szybko dostaje zajęcie w kancelarii, choć zaczyna od pracy poniżej swoich kwalifikacji. Wierzy jednak, że w Irlandii uda jej się rozwinąć karierę. Jest rok 2006, świat zachwyca się tamtejszym rekordowym wzrostem gospodarczym i nazywa ten kraj celtyckim tygrysem. Pokochałam Irlandię i jest to z pewnością miłość na całe życie. Pracowałam tam na 150%. Dawałam z siebie wszystko. Zostałam dobrze przyjęta. Ogromnie zżyłam się z firmą. W 2008 roku moi szefowie wraz z żonami przylecieli nawet do Gdańska, by być z nami w dniu naszego ślubu. Któregoś dnia w Dublinie szef kupuje lokalną gazetę i czyta, że szykuje się wystawa znanej polskiej malarki. Oświadcza, nie możemy jej przegapić, bo teraz wy, Polacy, jesteście częścią naszej historii. Wkrótce decyduje się też otworzyć nad Wisłą biznes i proponuje Natalii, by pilotowała nowy projekt. Młodzi wracają więc do kraju, osiadają w Warszawie, robią karierę. W 2011 roku brzuch Natalii się zaokrągla. Jej ciało się zmienia, a ona uważnie rejestruje swoje odczucia i wrażenia. Wiele z nich jest nowych, na przykład rozpierający ból głowy. Kobietę, która w ciąży jest po raz pierwszy, wszystkie nowe symptomy mogą napawać niepokojem. Lekarze tłumaczą jednak, że organizm musi się przystosować do nowej sytuacji, że w środku trwa wielopoziomowa rewolucja, która z czasem się wyciszy. Ciąża to nie choroba, a dolegliwości mieszczą się w granicy fizjologii. Pocieszają. Widocznie taka już pani uroda. Tylko czy za urodę trzeba płacić cierpieniem? Tego Natalia nie wie. Wie tylko, że głowa boli coraz częściej i coraz mocniej.